Plastikowe słomki to coś, co każdy z nas zna, bo każdy z nas ma lub miał je w domu. Jednak ilość wytwarzanego przez ludzi plastiku jest dość sporym problemem dla naszej planety, więc jeżeli macie taką możliwość, to apeluję do Was, by korzystać ze słomek biodegradowalnych lub w jeszcze lepszej wersji ze słomek kartonowych, bo wtedy pomożecie środowisku i uratujecie małe wielorybki. A chyba chcecie ratować małe wielorybki, prawda? My na potrzeby dzisiejszego odcinka kupiliśmy trochę takich i trochę tak.
Czekaj, ile ty na to wydałeś?
Około 100 zł.
Ile?
Około stówki na słomki. Ale każde z nich, niezależnie od rodzaju, poddamy dziś kreatywnemu recyklingowi, bo ze słomek da się zrobić wiele fajnych, ciekawych i przydatnych lifehacków. Pamiętajcie o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale i łapkę w górę, jeżeli lubicie oglądać moje lifehacki. I suba w sumie też możecie wtedy, bo wtedy też będziecie widzieli kolejne odcinki i pomożecie mi dobić 900 tysięcy i ja będę szczęśliwy i odcinki będą weselsze i w ogóle świat stanie się lepszym miejscem, także pamiętajcie o subskrypcji. A jak chcecie już czynić świat lepszym miejscem, to możecie też na przykład kupować gry bez plastikowych pudełek ekologicznie i to taniej na g2a.com, także zapraszam was do linku w opisie. A teraz zaczynamy! O, tym razem to już przegiąłem. Po każdej posiadówie ze znajomymi lub po prostu po jakimś czasie w domu zostaje nam wiele plastikowych zużytych słomek. Zamiast je wyrzucać, można je odkładać, a następnie przerobić je na ładną, kolorową podkładkę na stół, która może się przydać i posłużyć przez dłuższy czas. A potrzebne nam będą zużyte słomki, mogą być też oczywiście nowe, ale lepiej zużyte, jeśli macie taką możliwość. Papier do pieczenia, nożyczki i klej termo, haha, nie tym razem, tym razem żelazko. Zaczynamy od tego, by rozłożyć papier, następnie ucinamy go, a następnie bierzemy garść słomek, wyrównujemy je i teraz moment na satysfakcjonującą czynność. Tniemy je na maluteńkie kawałeczki, można wszystkie naraz. Ojejku, ale to fajna czynność, tylko trochę mi odpryskują, ale to nic, zaraz pozbieram. Timelapsik. I po chwili zabawy powstaje nam coś takiego. Teraz musimy wszystko pozbierać na jedną kupkę. I staramy się uformować pożądany kształt. W moim przypadku jest to kółko. Teraz zakładamy papier w taki sposób, tak by żaden z kawałków nie wystawał poza papier. To ważne, nie chcecie zepsuć sobie waszego żelazka. No bo teraz właśnie tym żelazkiem prasujemy nasz plastik, który już po kilku sekundach powinien skleić się w jedną całość. Przejeżdżamy kilka razy. Może przytrzymam chwilę dłużej. Wow, ej, ale to fajnie wygląda, patrzcie. I jeszcze raz. Pozwólcie, że podglądnę, czy się skleiło. O, jeszcze nie do końca. I jeszcze raz sprasuję, tym razem z drugiej strony, tak by mieć pewność, że wszystko dobrze wyjdzie. Okej, i to powinno wystarczyć. Teraz odczekajmy chwilę, by nasz plastik zastygł. To chyba już. I uwaga, uwaga! Czy uda się to oderwać, tak by ich nie uszkodzić? No i voila, nawet wyszło, chociaż w tym miejscu trochę się urwało. Teraz musimy obciąć ten kształt nożyczkami w taki, jaki chcemy uzyskać. Zawsze można jeszcze raz sprasować i poprawić, także spokojnie. No i proszę, po chwili docinki wyszło nam coś takiego. Podstawka na kubek, ale według mnie jest jeszcze trochę za cienka, więc postawimy ją tutaj, położymy na nią kolejną warstwę plastiku, z tych pozostałych rurek oczywiście, i spróbujemy sprasować ze sobą kilka warstw. To może dać całkiem fajny efekt.
Kurde, to jest recykling pełną parą. Recykling żelazkiem, au, to nie topi plastiku, ten zabija wielorybki, ua. No dobra, tutaj musiałem topić trochę dłużej, ale mam nadzieję, że się udało. Uwaga, sprawdźmy. A, jeszcze niech wystygnie. I... Okej, z tej strony wygląda obiecująco. I wyszło właśnie w taki sposób. No i teraz nasza podstawka jest o wiele grubsza i według mnie idealnie nadaje się do tego, by położyć na niej puszkę coli albo na przykład kubeczek z ciepłą herbatą. Ej, ale w ogóle fajnie by było zrobić taką, tylko taką mega, mega dużą z dużej ilości słomek. Jak ktoś taką zrobi, wrzucajcie śmiało na grupę Testerzy Disa, a ja pokażę bardzo chętnie w kolejnym odcinku. Tak czy siak działa i lifehack zaliczony! Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam te małe, zapachowe świeczuszki. Nadają pomieszczeniu bardzo fajnego klimatu i zazwyczaj trzyma się je w specjalnym pojemniczku albo na przykład w szklance, więc fajnie by było mieć szklankę, która podkreśli ten klimat i będzie wyglądała o wiele ładniej niż taka zwykła, przezroczysta. I właśnie to zrobimy w tym lifehacku, a potrzebne nam będą słomki w kilku różnych kolorach, nożyczki, przezroczysta szklanka lub zgodnie z wieloletnią polską tradycją każdego domostwa przezroczysty słoik po Nutelli, który wygląda jak szklanka. No i oczywiście świeczuszka i pistolet na klej termoświeczuszkowy. Psst. Zaczynamy od tego, by wypakować słomki. Oczywiście po raz kolejny ekologicznie mogą być to słomki używane. Tylko trzeba wypłukać. Weźmy sobie trochę krótszych czerwonych, dłuższe zielone, które można przeciąć równo w połowie, tak by zaoszczędzić trochę materiału. No i niebieskie, z którymi robimy dokładnie to samo, co z zielonymi. Myślę, że to wystarczy, a jakby co, to w trakcie zawsze można dociąć więcej. To teraz obracamy szklankę na bok i zaczynamy klejenie. Lejemy najpierw trochę kleju wzdłuż i przyklejamy pierwszą słomkę. W sumie można to też robić pionowo, tak żeby nam nie odstawały poniżej dna. Znowu lejemy trochę kleju i przyklejamy drugą słomkę, potem jeszcze trochę i trzecią słomkę. I robimy tak, aż obkleimy całą szklankę. Tak więc timelapsik.
I'm winning, yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every
Ostatnia słomka i już prawie gotowe. Nawet udało się to ładnie powyklejać. No ale jest jeszcze jeden problem. Te wszystkie słomki dookoła są nierówne. Więc teraz czas na czynność, na którą czekałem przez cały ten czas wyklejania i która będzie na pewno mega satysfakcjonująca. Trzeba uciąć. No to lecimy. Jeju, jakie to jest super uczucie. Ej, nawet taki artystyczny kształt wyszedł. Można niby to uciąć równo ze szklanką? A w sumie utnę. I voila! Nasza szklanka na świeczkę skończona. Ej, to wygląda naprawdę fajnie. Co sądzisz, Przemo?
Spoko.
Ładnie, nie? Mi się podoba, ale najładniej będzie wyglądała, gdy odpalimy w niej świeczkę i zgasimy światło. Tak więc zacznijmy od odpalenia świeczki, wrzućmy ją do środka, a teraz zgaśmy światło.
Ej, no i powiem wam, że całkiem ładnie to wygląda. Mogłoby dawać to więcej kolorowego światła, ale tak, jak dla mnie bardzo ładna i klimatyczna ozdoba. Taki, można by powiedzieć, słomkowy lampionik, a lifehack uważam za zaliczony. A jak świeczuszka ładnie pachnie. Zostawię ją tutaj. Jest jedna rzecz, którą ma chyba każdy z was i jest to telefon, ale jest jedna rzecz, której też każdy z was pewnie nie ma, bo to nie tak, że robiliśmy ją z patyczków, kleju, kartonu, papieru. I mówię tu o podstawce na telefon, ale nigdy nie robiliśmy jej ze słomek, a ta wydaje mi się wyjątkowo fajna. Dlatego teraz pokażę wam, jak zrobić ze słomek podstawkę na waszego smartfona. A potrzebne nam będą słomki, nożyczki i klej termosłomkowy. I jak już mamy bas w tle, to można zaczynać. Po pierwsze, warto wybrać fajny kolor słomek. Ja zdecydowałem się na zielone w dwóch odcieniach. Zaczynamy od wyciągnięcia trzech z nich i jeszcze dwóch ciemniejszych. Wszystkie trzy zginamy, a następnie mniej więcej na szerokość smartfona docinamy sobie cztery słupki. Może być ciut szerzej. I powinno wyjść nam coś takiego. Teraz czubek każdego słupka traktujemy odrobiną kleju. A następnie przyklejamy wszystkie trzy do słomki. Pierwszy, drugi, a przykleił się do stołu i trzeci. Teraz bierzemy drugą słomkę i mniej więcej na tej samej wysokości nakładamy klej. I oczywiście sklejamy całość ze sobą. W taki właśnie sposób. Następnie na tej samej wysokości smarujemy trzecią słomkę i ją wklejamy na spód konstrukcji. Równo z dwiema pozostałymi. Właśnie tak. Teraz kładziemy konstrukcję w pionie i mniej więcej w połowie rurek robimy po raz kolejny trzy kropy z kleju. A na nie wklejamy naszą czwartą zieloną poprzeczkę. Ok, teraz możemy obrócić konstrukcję do góry nogami właśnie w taki sposób. Wyciągamy sobie jeszcze jedną dodatkową słomkę, zginamy ją na zgięciu i ucinamy, by długość była taka sama. Czyli tak. Ten element posłuży za nasz tylni wspornik, więc wklejamy go na zgięciach. W taki właśnie sposób. Teraz możemy obciąć nadmiary słomek tutaj z góry i tutaj z dołu. Postawić całość i wkleić ostatni element, którym będzie belka wspierająca całość konstrukcji. I tutaj warto sobie słomkę ściąć gdzieś pod takim kątem. Wtedy nam się łatwiej wklei. Smarujemy klejem na kolanku. Tutaj na czubeczku warto to zrobić trochę chłodniejszym klejem, żeby rurka nam się nie stopiła. Więc sobie go tutaj studzę. Teraz smaruję i teraz wklejamy właśnie w tym miejscu. Można sobie pomóc rurką, tak żeby paluchów nie poparzyć. A po chwili, gdy klej zastygnie, nasza podstawka model numer 5 chyba jest już gotowa. Wygląda właśnie tak. Mogłem to troszeczkę bardziej prosto wkleić, ale najważniejsze jest to, czy działa. Więc zacznijmy od wersji prostszej i spróbujmy położyć telefon horyzontalnie, w poziomie. No i proszę, stoi! Elegancko. To teraz wersja trudniejsza.
Tym razem w pionie. No i proszę, również stoi, również elegancko. Wygląda całkiem nieźle, gdybym robił ją drugi, trzeci, czwarty raz pewnie wprowadziłbym kilka urozmaiceń, ale jak widzicie, funkcjonuje, działa, a nasz telefon się trzyma. Więc bez problemu, w wygodny sposób mogę sobie teraz oglądać filmik ulubionego youtubera, którego oczywiście nie zapomniałem zasubskrybować i mam nadzieję, że wy też nie. A ten lifehack uważam za zaliczony! A sub mam nadzieję, że już zostawiony. Tak? Jak tak, to dziękuję bardzo. Dziękuję. Czasami tak jest, że otworzymy sobie Doritoski tylko po to, żeby sprawdzić, czy są dobre. Moment, sprawdzę, czy są dobre. Tak, są dobre. No i gdy już to wiemy i mamy 100% pewność, bo w końcu sprawdziliśmy, no to Doritoski można odłożyć na bok. A żeby nas nie korciło i by pozostały świeże, no to trzeba jakoś zamknąć paczkę. A do tego potrzebne nam będą dwie słomki oraz nożyk. W sumie jedna słomka powinno wystarczyć. To jest taki, wiecie, lifehack, lifehack. Prosty, pod ręką i prawdopodobnie skuteczny, o czym zaraz się przekonamy. Taki z nożyka i kości. Znaczy z nożyka i biodegradowalnego plastiku. A, róbmy. Wystarczy tylko, że zetniemy słomkę na pół. Następnie jej jedną połowę przetniemy wzdłuż. Staramy się w miarę prosto. Ważne jest to, by przeciąć tylko jedną ściankę, tak by powstało coś takiego. No i teraz robimy tak. Bierzemy paczkę, wkładamy słomkę o tutaj i zawijamy ją jakieś 2-3 razy. Staramy się to zrobić w miarę ciasno. Raz, dwa, trzy. Krok drugi, bierzemy paczkę, bierzemy naszą przeciętą słomkę i ją wsuwamy na tą pierwszą wraz z paczką. Właśnie w taki sposób. I voila! Gotowe! Nasza paczka Doritosów zamknięta, dzięki temu będzie świeża i nikt, ale to absolutnie nikt nie będzie nam ich podjadał. Tak jak wspominałem, absolutnie nikt. Ale tak bez śmieszkowania, jak sami widzicie, ten sposób jest bardzo prosty, działa, ułatwia życie i bez problemu z czystym sumieniem można nazwać go zaliczonym lifehackiem. Co więcej, można używać go też na przykład na paczce popcornu lub czymkolwiek pakowanym we właśnie taki sposób. W sumie jak o tym pomyślę, to działa na bardzo podobnej zasadzie co woreczek strunowy. Pomysłowe! Wyobraźcie sobie, że jedziecie na zimowy wyjazd z klasą albo na kilkudniową wycieczkę ze znajomymi. Wtedy trzeba spakować kilka niezbędnych rzeczy, takich jak gacie, kalesony, czapka, rękawiczki, pasta do zębów i cukier. W przypadku tych dwóch ostatnich jestem w stanie wam pomóc bardzo fajnym lifehackiem związanym właśnie ze słomkami. A potrzebujemy grubych słomek, im grubsze, tym lepsze. Tym razem wystarczą nam takie dwie, metalowych kombinerek i zapalniczki. Zaczynamy od tego, by do pierwszej z naszych słomek nabrać trochę cukru. Więc wbijamy ją, z tej strony zatykamy palcem i zsypujemy cukier na sam dół. To możemy odstawić i teraz bierzemy kombinerki w dłoń. Krok drugi jest taki, by złapać porządnie słomkę kombinerkami w miejscu, gdzie nie ma cukru. Następnie zsypać go właśnie w tą stronę. No a teraz za pomocą zapalniczki zgrzać całość, zaczynając zgrzewanie od prawej strony kombinerek. Tak by sobie tej części z cukrem nie przepalić. Tego możemy się już pozbyć. Nie bójcie się ogrzewać miejsca jeszcze z kombinerkami, wtedy się lepiej zgrzeje. Byleby nie zrobić tego od drugiej strony. I po chwili pierwsza strona Powinna być już zgrzana. I jak widzicie, mamy wszystko ładnie zamknięte. No to teraz druga. Znowu łapiemy kombinerkami i zgrzewamy zapalniczką. I po chwili uzyskujemy właśnie taki efekt. Nasz cukier jest zamknięty w środku i bezpiecznie możemy go przewieźć. A jeżeli chodzi o pastę, druga słomka, odkręcamy, wbijamy, wyciągamy, wycieramy, łapiemy kombinerkami, zgrzewamy i z drugiej strony też oczywiście zgrzewamy. I voila! Po chwili skończone. No i tak prezentują się nasze gotowe, wyjazdowe tubki. Ta z pastą, ta z cukrem, więc czas je przetestować. Weźmy sobie szklaneczkę, trochę jakiegoś zupełnie niesłodkiego napoju. Totalnie niesłodki napój. Ewidentnie trzeba dosłodzić, wiecie. No i rozpieczętujmy naszą saszetkę z cukrem. Nożyczki, w ogóle pokażę wam, patrzcie, to się nie wysypuje i tutaj też się nie wysypuje. No to teraz można wysypać. Ciach! Trudno. I voila! Proszę bardzo, łyżeczka cukru, może nawet trochę więcej, wsypana. Można sobie zrobić takich kilka i w ten sposób przewozić cukier na przykład pod namiot albo gdziekolwiek. A co zawsze trzeba robić po słodzonych napojach? Myć zęby. Tak więc przetestujmy drugą tubkę. Szczoteczka, tubka, jak widzicie nie wycieka z tej, nie wycieka z tej, nawet kiedy ściskam. No i teraz, uwaga, otwieramy. Cyk i... Proszę bardzo, jak ładnie ta pasta wychodzi. Ej, to do pasty na wycieczki jest naprawdę idealne. Powiedziałbym, że tak mniej więcej 10 do 100 razy lepsze od tej z cukrem. Ja tak od dzisiaj robię na wyjazdach. Jak będę jechał w góry, to bierę w ten sposób pastę. Lifehack zdecydowanie zaliczony i przydatny. 10 na 10. Podobno za pomocą jednej słomki i odrobiny płynu do naczyń rozcieńczonego z wodą da się zrobić ładne, małe banieczki. No to sprawdźmy. 3, 2, 1. No i proszę, wychodzą nam małe, przecudowne banieczki. Ale co się stanie, gdy użyjemy całej paczki słomek? W sumie nie wiem i bardzo chciałem to sprawdzić i teraz mam do tego pretekst, bo może uda nam się stworzyć bańkową, tęczową krainę jak dla księżniczek Disneya. No to wkładamy słomki do szklanki i 3, 2, 1. Pierwsza próba nieudana. Spróbujmy znowu. Może za mocno dmuchałem. Tym razem wsadzę je trochę głębiej, lekko zamieszam i bardzo delikatnie dmuchnę. 3, 2, 1. No tak nawet powiedziałbym, tak nawet.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I próba ostateczna. 3, 2, 1. Hej! Teraz wyszło całkiem nieźle. No i można powiedzieć, że ten lifehack jest zaliczony. Ale w sumie taki bardziej luźny pomysł na zabawkę niż lifehack.
W sumie tym razem coś, co może nie do końca jest lifehackiem, ale z pewnością jest fajnym pomysłem i sztuczką i prawdopodobnie umili nam czas, o ile się uda i przyniesie dużo frajdy. A potrzebne nam będą sznurek, rurka i balonik. Swoją drogą ostatnio na kanał wleciał odcinek eksperymentów z balonami, na który bardzo serdecznie Was zapraszam, bo według mnie jest bardzo fajny. I tam było więcej balonów, więc jak lubicie balony, to kliknijcie w balonową kartę z balonowym odcinkiem. A teraz zaczynamy! A zaczynamy od tego, by rozplątać sznurek i rozciągnąć go najpierw z jednej strony, następnie wprowadzić go do rurki i zawiązać z drugiej strony pokoju. Teraz musimy przykleić kawałek przezroczystej taśmy na górę naszej słomki. Staramy się go zostawić tak, żeby się nie posklejał. I dmuchamy balon. I przyklejamy do naszego, jak już zapewne się domyśliliście, wózeczka, który powinien teraz posunąć wzdłuż nitki, jak tylko puścimy balonik. A przynajmniej taką mam nadzieję, bo opcja B jest taka, że balonik się oderwie i nic z tego nie będzie, więc przekonajmy się. 3, 2, 1. <laughs> Jak śmiesznie poleciało. Czekajcie, jeszcze raz, tylko mocniej go nadmucham. Ej, ale to działa, to zadziała. Muszę tylko mocniej nadmuchać balon. 3, 2, 1. LOL! Jak szybko! Ha! I wrócił! Ej, to jest naprawdę fajna zabawka. Jakby ją zrobić na jeszcze dłuższy dystans, byłaby z pewnością jeszcze fajniejsza, więc zobaczmy to jeszcze raz, w jeszcze fajniejszy sposób, w jeszcze bardziej zwolnionym tempie. Pomysł według mnie całkiem zabawny, przyniósł mi sporo frajdy, więc uważam go za zaliczony. Wyobraźcie sobie taką akcję. Tu leży wasza kola, tego akurat sobie nie musicie wyobrażać, a tutaj tego chyba też nie. Muszą sobie czy nie muszą?
Nie muszą.
Nie musicie, bo tutaj też wisi telewizor. No i wy chcecie sobie ten telewizor pooglądać, wygodnie się rozsiąść i rozłożyć ręce i bez używania rąk pić waszą kolę. No to tak... No tak by się dało, ale byłoby to trochę niewygodne, bo musielibyśmy cały czas zmieniać pozycję na niewygodną. W skrócie, by rozsiąść się jak król, potrzebujemy jednej ważnej rzeczy. Królewsko długiej słomki. Więc mamy tu całą paczkę ekologicznych słomek, a teraz pokażę wam, jak można przedłużyć słomkę tak, by działała. Mam nadzieję, że będzie działała. Zobaczymy. Będziemy sobie robili na przemian raz ciemną, raz jasną i żeby złożyć słomki ze sobą, wystarczy je troszeczkę zgiąć. Mniej więcej w taki sposób. No i składamy. To jest trochę takie triki, bo tutaj się dostaje czasem powietrze, więc ja polecam jeszcze dodatkowo zakleić sobie przezroczystą taśmą. Dokładnie w taki sposób. Dzięki temu wasza słomka będzie po pierwsze szczelna, a po drugie nie rozłączy się w jakimś niekomfortowym momencie. I będzie się lepiej pićko przez nią tak. Wiecie, o co chodzi. No to timelapsik i robimy kilka kolejnych.
Okay, this a dream.
Ostatnia słomka i nasza instalacja gotowa. No, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem słomek. Szczęśliwa siódemeczka i mam nadzieję, że będę miał na tyle szczęścia, że będzie to działać. Więc wyobrażamy sobie sytuację, że znowu tutaj jest telewizor, ja sobie siedzę rozwalony jak żaba na liściu i trzymam rączki tutaj i zobaczmy, czy to działa. Uwaga. 3, 2, 1. Działa. Leci kolka. Patrzcie sami. Widzicie? Leci. Chociaż nie ukrywam, że w którymś miejscu chyba ją nie do końca uszczelniliśmy. To tutaj było i teraz kola leci prawie że jednym ciągiem, a lifehack uważam za zaliczony. Ej, i to jest nawet spoko. Jak ktoś pobije mój rekord, wrzucajcie na testerów Disa. Najlepsze jest to, że ta słomka jest tak długa, że bez problemu Przemo mógłby ją dosięgnąć, proszę bardzo, za kamerą. Nie! <laughs> To nie tak miało być. To już wszystkie słomkowe lifehacki, jakie miałem dla was na dziś. Pamiętajcie o tym, by strzelić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na moim kanale i łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. Zapraszam również na poprzednie i serio, pamiętajcie o subie, bo wtedy będziecie widzieli kolejne. Trzymajcie ciepło, cześć!